W świecie czołgów celny i szybki niemiecki średniak KUNZE Panzer. Czołg o specyficznej mechanice, która pozwala nam na jeszcze lepsze celowanie niż ma to miejsce przy podstawowym trybie jeżdżenia, ale musimy oczywiście na to poświęcić troszkę czasu, żeby się przygotować, rozstawić w tym trybie i zadawać jeszcze celniejsze pesteczki. Trzeba przyznać, że jeżeli weźmiemy pod uwagę skrót od dwóch pierwszych liter z obu wyrazów, to wyjdzie na to, że tym czołgiem grać nie warto. Natomiast ja absolutnie tak nie uważam, bo ja lubię czołgi, które można powiedzieć zaliczam do takiej wymyślonej przez siebie grupy krzak atak. Chodzi o to, żeby stać w ukryciu i strzelać do pojazdów przeciwnika z daleka. Tutaj, jak widzicie, zacząłem tak jak na innych czołgach już pokazywałem na tej mapce, od tego właśnie miejsca koło budynków, gdzie miałbym okazję strzelać na środek, natomiast sojusznicy tam nie pojechali, miasto zostało przegrane. Czy dla nas jako Kunze Panzera jest to strata? Oczywiście, że nie, bo jeżeli przeciwnicy będą napierali, to my z daleka będziemy ich w stanie ostrzelać. Zawsze lubiłem grać czołgami, które mają celne działo, to było dla mnie przede wszystkim atrybutem, oraz czołgami szybkimi. KUNZE Panzer łączy te dwie cechy. Jeżeli się dobrze ustawimy, to zobaczycie, że jesteśmy w stanie naprawdę fajnie sobie tym postrzelać. Nie jest on polecany przez graczy, nie jest on zbytnio lubiany przez streamerów, mało kto tym gra i bardzo dobrze, ponieważ ja lubię akurat sobie zagrać. Tylko oczywiście trzeba poczekać na odpowiedni moment, żeby coś uzyskać. Pancerza nie mamy, maskowanie jest nie takie złe, ponieważ sylwetka tego czołgu nie jest duża. Pierwsza nasza ofiara to T sto L T. Odsuwamy się trochę i będziemy mierzyli do kolejnych przeciwników, będąc oczywiście bardzo fajnie ustawionymi za kamyczkiem. Jeżeli się uda strzelić, to przebijemy taki czołg po dachu, ale jeżeli będziemy mieli pecha, tak jak ja przed chwileczką, to niestety nam to nie wyjdzie. Penetracja dosyć dobra, uszkodzenia dobre, działko, tak jak mówię, fajnie skupione i to nawet nie w tym trybie strzelania, tylko w trybie jeżdżenia. Przeładowuję w trybie jeżdżenia bardzo szybko, także tutaj można naprawdę być zadowolonym, tylko że jeszcze trzeba strzelać z penetracją, aby przebić pancerz wroga. Bitwa, wydawało się, że <laughs> przegramy ją w przeciągu kilku minut, natomiast no, tutaj fajnie nam się to wszystko zbalansowało i myślę, że nie będziemy aż tak źli. Po prostu kto był w tej bitwie słaby, od razu przegrał i Została ta lepsza, że tak powiem, część obu drużyn. Muszę tutaj manewrować i ustawiać się tak, żebym był jak najdalej od przeciwnika w takim położeniu, żeby mnie nie byli w stanie objechać. Jeżeli stwierdziłem, że tak jak w tej chwili mam szansę, to postaram się ją wykorzystać. Czołg jest szybki, więc nie ma problemu z podjazdem do wroga i mogę sobie liczyć na to jeszcze, że mi pomoże sojusznik. Otrzymuję strzał też od T pięćdziesiąt cztery, natomiast miałem tak dużo punktów życia z początku bitwy, że absolutnie mi to nie przeszkadza i naprawdę mogę wejść w kolejny pojedynek, nie obawiając się, że mimo tego, że będę przyjmował pociski, to za chwilę już zostanę odesłany do garażu. Ja tutaj wiem, że moja alfa przy pomocy jeszcze Centuriona będzie dobrze wykorzystana. Super rozegraliśmy, to nie jestem bierny, tylko staram się zdawać jak najwięcej uszkodzeń. Na mieście nikogo nie ma, bo tutaj już widziałem, że poginęli, także możemy sobie śmigać po tych przeciwników, którzy zostali, w tym po dwóch arciarzy, których z pewnością tutaj wartałoby troszkę poskromić, żeby już na przyszłość zastanowili się, czy warto grać działem samobieżnym w kolejnej bitwie. Zostałem właśnie wykryty, tak samo ja wykryłem artę, ale zajął się tym mój sojusznik, więc ja tutaj nic nie zdziałałem. Okazuje się, że Wutek również jest za budynkiem, a to dla mnie idealny cel, bo będę go mógł sobie bardzo łatwo przebić i bardzo łatwo wystrzelać mój jeden, jedyny nabój, bo chciałem powiedzieć magazynek, ale tutaj go nie ma. To już było za dobre, jeden nabój i do końca bitewki tutaj jeszcze sobie coś fajnie poobjeżdżać, po dobijać jeszcze kogoś, ale przede wszystkim nie wystawić się, bo już jestem na jeden strzał, także nie wystawić się na ten jeden strzał od wroga. Fajny wynik mi się wydaje, bo i nastrzelane, i pospotowane, także chętnie Wam pokazałem bitwę Kunze Panzerem. Moim zdaniem jest to bardzo dobry czołg i kto go ma, to naprawdę może sobie swobodnie raz na jakiś czas pograć, bo myślę, że będzie z tego zadowolony. Tak jak mówię, kto lubi celne, kto lubi szybkie, to jest to maszyna w sam raz. Dla niego ostatni arciarz do dobicia i będę kończył tą pasjonującą rozgrywkę Kunze Panzerem.